Słuchajcie, stało się coś naprawdę mega przypałowego. Wchodzę sobie na serwer, piszę do Bobiksona siema, a on do mnie, że zaraz zginiesz. Widzę to twoje coś koło muru. A słuchajcie, co mamy koło muru w Bobowicach? No tajną bazę, słuchajcie, jeśli on teraz odkrył tajną bazę i napisał, że żarty się skończyły, to mamy mega przypał, dlatego stwierdziłem, że odpalam nagrywanie. Wziąłem szybko poteczki, na wszelki wypadek też T N T i słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy po pierwsze on faktycznie odkrył tajną bazę, po drugie, co mówi, czego on ode mnie chce, bo jeżeli serio on obczaił moją sekretną bazę, to albo może dzisiaj nawet wywołać wojnę, albo mogę mieć mega przypał, a przecież on ma mnie na strzała, totalnie może mnie rozwalić, więc serio, oglądajcie koniecznie do samego końca. Wydaje mi się, że serio dzisiaj będzie grubo, no nie wiem, mi serce strasznie bije i strasznie się cykam. Zapraszam też oczywiście do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, dzwoneczkujcie też i oczywiście lajkujcie filmy, a tymczasem, moi drodzy, ja wydaje mi się, że piję poteczkę jak się masz teraz i się tam wbijamy, bo widzę tam gdzieś jego nick. Dobra, podchodzimy, słuchajcie, tam mniej więcej jest gdzieś moja baza. On zaczął w ogóle strzelać do niej z łuku, czy mi się tylko wydaje? Ty, co on tutaj robi? Co on tutaj stawia? Ty, może on nie odkrył mojej... Ty, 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 ty.
Gdzie to było? To było gdzieś tam. Muszę tam wejść.
Ej, tam faktycznie, słuchajcie, jest wejście do mojej tajnej bazy. Mniej więcej jak się kończy ta żółta wełna i ta zielona. O kurna, jak on to znajdzie, to będzie naprawdę, słuchajcie, przekichane. I tu jest ścieżka zrobiona.
Dobra, tędy.
To jest zrobiona ścieżka. On o tym, słuchajcie, chyba naprawdę wie. On chyba naprawdę... Ja nie, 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 nie.
Ojejku, muszę uważać.
Nie, słuchajcie, jeżeli on to odkryje... Kurde, mol, no nie. Serio, będzie mega przypał, będzie mega przypał. Powiedział, już napisał na czacie, że widzi twoje coś, ale...
Dobra, wchodzę. Jak tu będzie prawdziwe, to Abelka normalnie nie żyje w, w miejscu.
Ale czy... Ale on w ogóle tam był w środku?
To jest naprawdę ta ścieżka.
O kurde, o kurde. Nie, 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 błagam.
Nie tędy.
Błagam, błagam, nie! Jeżeli... Nie, on nie może tego odkryć. No słuchajcie, no ja to budowałem...
O nie tędy.
Przecież... Ja mam tajną bazę, mam tajny, słuchajcie, tunel.
Nie tędy.
Ty, on naprawdę szuka, przecież tutaj jest, to jest nowo.
O.
Nie, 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 no za dużo nad tym pracowałem, słuchajcie, tam jest tajny tunel, drugi tajny tunel, tajne przejście, tajna baza, rzeczy tam, słuchajcie, są.
Nie. Gdzieś tu, tu podobno przy murze, tylko może...
Przecież jest przycisk tutaj, on nie widzi tego przycisku nawet, ja!
Ojejku, co mnie to... Co tu jest?
Nie, nie, znalazł redstone'owy mechanizm, kurna, no nie! Ej, przypał.
Ojejku, co to? O nie, ja muszę znaleźć tylko tu jakieś zejście musi... O, tu jest przycisk!
Nie, słuchajcie, to jest naprawdę przypałowa sytuacja. No i ma...
Czy to jest... To się otworzy, czy nie?
Ty go to bije cały czas! Ej, to się nie chce otworzyć! To jest na moją korzyść! A! On zepsuł chyba mechanizm! Chyba zepsuł mechanizm, bo to nie chce działać! Ale to może dobrze, może nie wejdzie teraz do bazy. Może, słuchajcie, teraz nie wejdzie do bazy. O nie, chyba naprawił. Chyba nap... O kurde.
Jak to?
O kurde.
Nie, to działa, ale przy...
O! Co to jest?
Dobra, wchodzę za nim, słuchajcie, wchodzę za... No i to odkrył, fuck! No i teraz mamy przesrane.
Gdzie my jesteśmy i kto do kogo tu jest?
Mamy przesrane.
Musimy znaleźć jakieś poszlaki.
Mamy przesrane, słuchajcie. Odkrył tajną bazę, ale tak jak mówiłem, to słuchajcie, jest tylko fake. To jest tylko jedno pomieszczenie, które właśnie było po to, aby gdyby Bobo je znalazł, to żeby, słuchajcie, nie znalazł tego.
Tu nic nie ma, może tutaj coś be...
Żeby nie znalazł, słuchajcie, tego przejścia.
O!
O, czekajcie, żeby on właśnie tutaj nie wchodził, bo jak on to, słuchajcie, obczai, zobaczy dźwignię, która oczywiście prowadzi, słuchajcie, do wysadzenia całego T N T, to będzie po prostu masakra. Jeśli on zobaczy, słuchajcie, ten tunel, który prowadzi pod sam domek Bobo, to też będzie jakaś po prostu istna masakra. Ale tak jak mówię, tutaj mamy tajne pomieszczenie w tajnej bazie. Tajna baza została odkryta. Pytanie, czy odkryje, słuchajcie, jeszcze to. Ja muszę tutaj, słuchajcie, jakoś stąd wyjść tak, żeby on, słuchajcie, tego nie zauważył. Dobra, szybko wyłazimy. Okej, szybko! Nie zauważył, słuchajcie, chyba nie zauważył. Ty, on to wszystko porozwalał, co jest?
Dobra, tutaj. Tu nic nie ma, pod tym enchantem może.
O kurde, o kurde. Yy, co robisz, Bobo? Ja się wolę, wolę go zapytać, bo słuchajcie, serio, on pisze, że żarty się skończyły.
On się pyta, a może on mnie podgląda teraz?
Ja go... Nie, to nie podglądam go, absolutnie nie. Ej, masakra, <laughs> co tu się dzieje? Nie.
Nie podoba mi się to.
On się mnie pyta, słuchajcie, co robię. Ej, ale teraz serio jestem mega zestresowany, bo co, jeśli on, słuchajcie, teraz wywoła wojnę?
Dobra, muszę tu schować, żeby nie było, że tu byłem.
Jeśli on teraz, słuchajcie, wywoła wojnę... Yy, yy, ja teraz się zbroję, słuchajcie, naprawdę, błagam, niech on to zostawi, niech on tego nie wysadza. Jeśli on tutaj puści T N T, to przecież on na pewno, słuchajcie, odkryje to. On na bank odkryje to przejście i to będzie wtedy masakra. Nie ma, słuchajcie, nikogo na serwerze, kto mógłby mi pomóc, ani Maciocha, ani Agentixa, ani Elvisa.
Dobra.
Jest naprawdę mega przypołowa sytuacja.
A tutaj może coś będzie ciekawego, może tu rozpę na wszelki wypadek.
Kurde, nie wierzę. Moi drodzy, ja też y, przypomnę oczywiście, że jeśli chcecie mnie wesprzeć, to wpadajcie na w w w kropka abra kropka e t. Jest to strona internetowa mojego sklepu, gdzie możecie zakupić takie kozackie bluzy Abra Team i po prostu godnie reprezentować Abra Team, ale możecie mieć też bluzę, czy to z kapturem, czy to koszulkę kolorową, czy to kubek. O, na przykład taki kubek, to jest akurat z Maciochem, bo nie tylko Abra Team jest, jest także Macioch Team, Bobo Team i naprawdę dużo rzeczy dla każdego widza, dla każdego e, fana, coś się znajdzie. Zapraszam serdecznie, pierwsza linka opisu Abra i ty. No i teraz słuchajcie, eh, on napisał, że umieram. Ale dlaczego? On, słuchajcie, mi mówi, że normalnie umieram. Serio, on jest chyba naprawdę fest wkurzony. Chyba, serio. Ale dlaczego on po...
On głupka ze mnie robi, że myśli, że ja nie wiem, o co chodzi.
Ale dlaczego on podejrzewa, że to jestem ja, a na przykład nie Elviso, e, nie Macioch, czy ktokolwiek inny? E, przecież Macioch mu na przykład zaobsydianował tutaj całe, e, wszystkie jego skrzynki w Bobowicach, a on myśli, że to jestem ja. No dlaczego on tak podejrzewa?
Może tutaj coś będzie.
Co się stało? <laughs> Nie próbuj nawet tu podchodzić. Omega, ej, ten piston widać, on wystaje stąd.
Tutaj może.
On to rozkopuje, to jest przycisk. Ja to zakopię, słuchajcie, ja to zakopię, ja to zakopię, ja to zakopię. Psuję, słuchajcie, przycisk, psuję e, szybki kobl. Dobra, słuchajcie, zakopałem to, teraz na pewno tego nie odpali, bo słuchajcie, nie ma jak, ale jeśli on rozwali te ściany, ten jeden klocek on rozwali i już, czekajcie, to jest...
Tak, słuchajcie, on to zobaczy. Nie, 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 to ja tego nie dotykam, słuchajcie, w ogóle tego nie dotykam. Nie, to jest naprawdę masakra. Teraz czuję się, jakbym był po prostu na krawędzi, słuchajcie, jakiegoś klifu i jakby wiatr mnie popychał, żebym spadł w jakąś przepaść. No tak się czuję, słuchajcie.
Dobra, tutaj chyba nic nie ma.
Co jest?
Może tam będę gdzieś indziej też pokopać troszkę.
Czego on, słuchajcie, tutaj szuka? Naprawdę, czego ty, Smark, tutaj szukasz? Nie ma nic więcej, to jest cała mo-
Może tutaj coś będzie.
Nie, nie zrobisz tego. Nie zrobisz tego. Nie! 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 Nie dotykaj tego! O kurde! Nie! Nie! Słuchajcie, tu są... Tu są cegły. Tu jest już przejście. Dobra, kobluję, żeby to wyglądało niepodejrzanie. Ej, słuchajcie, to jest masakra. To jest masakra. Stałem ten przycisk na wypadek ucieczki. Ej, ale jak on to znajdzie? Jak on to znajdzie, to słuchajcie, będzie naprawdę masakra. Dobra, słuchajcie, stawiam tutaj dioryt, żeby to wyglądało na bardziej realne. Okej, wydaje mi się, że ten dioryt wygląda jak totalnie normalna ściana, ale on naprawdę, słuchajcie, tego szuka. On na, jak on to... Nie, on nie może tego znaleźć. Nie może tego znaleźć. Ja muszę odwrócić jego uwagę. Bobo, Bobo, gdzie jesteś? Mogę się z tobą spotkać, żeby pokazać ci, że nie jestem w Bobowicach. Słuchajcie, jakkolwiek trzeba odwrócić jego uwagę.
O!
Jakkolwiek, żeby, słuchajcie, on po prostu stąd wyszedł. To ta, e, ja jestem w Milionowicach przy lodowcu. Kurde, to jest masakra. A co jeśli on będzie chciał się ze mną spotkać i mi to pokazać? Nie, no to by była już masakra. To po... Może w tajnej bazie pod mur... Jakim murem? Jaka tajna baza? Słuchajcie, trzeba teraz rżnąć głupa. Totalnie trzeba udawać debila, że ja niby nie... Srata tata tata. E, co ty mi wciskasz, byku? Ej, naprawdę teraz to jest hit.
Nie, tu coś musi być.
On naprawdę czegoś szuka. Nie, nie, nie. No niech on stąd wyjdzie. Albo niech po prostu to sobie wysadzi i da mi święty spokój. Tylko niech nie wysadza nic tam, słuchajcie. Jak on tutaj to wysadzi, to on to odkryje. Nie kop tego. Nie kop tego. Nie kop tego. Ja nie wiem, słuchajcie.
Tak ustawię, że tutaj nic nie robiłem.
Jeszcze mam niewidkę na czterdzieści sekund, fuck.
Hmm, albo może bym coś tutaj zrobił fajnego.
Ty, co on chce tutaj niby zrobić, co? Czy on chce mi to ro... O kurde, o kurde. Wow, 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 ja nie chcę zginąć, słuchajcie, od jakiegoś jednego T N T.
<laughs> I jeszcze tutaj postawimy.
O, to wysadził mi. Co? Ej, on mi to wysadza, przecież teraz nie ma wyjścia, a ja przycisk zebrałem niewidkę na dwadzieścia sekund, co? On napra... Ej, co on wypra... Dlaczego on to psuje? Ej, no bez jaj!
Nikt tu nie będzie robić bazy. Może tutaj, albo w sumie może tu już nie. O, albo tutaj.
Nie, ale dlaczego on to... Ale dlaczego on... Ty, ale no to, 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 to co tu się w ogóle dzieje? Czemu on to psuje? On mógłby to zarekwirować, jakoś sobie wykorzystać, a on po prostu stawia T N T i rozwala moją bazę, no bez przesady.
Nie będą mi tutaj vlogowie przeszkadzać.
No ale ja to budowałem nie bez powodu, no Boże święty, słuchajcie, no to są jakieś jaja, no przy, bez przesady. No <laughs> on nie wierzę.
Jak to się otwiera?
On rozwalił, słuchajcie, mi tutaj całą bazę praktycznie.
No to się nie otwiera, co za gałgański mechanizm.
Przecież się otwiera, tylko to jest matą, tuman jesteś, typie. I nie umiesz to... On to po prostu rozwalił tą magmę sobie. Jezu święty, nie.
Czemu to się nie stawia?
A, bo ja tam byłem. Ej, to jest masakra, słuchajcie, nasza baza została odkryta, ale tunel nie. Rozumiecie to, słuchajcie, on nie odkrył mojego tunelu. Idę cię wyja... Co? Co ty ode mnie chcesz? Co jest grane? On mi grozi, on normalnie mówi, że idzie mnie wyjaśnić. Ej, nie, teraz to się, słuchajcie, cykam, przecież ja nawet przy sobie nie mam żadnej zbroi, nie mam, słuchajcie, nic.
<clears throat> Ciekawe, gdzie jest Abelka.
Ja nawet miecza nie mam. O kurde, on się pyta, słuchajcie, gdzie jestem. To, to gdzie mam mu powiedzieć, gdzie, gdzie jestem? E, słuchajcie, trzeba coś sprankować go. Gdzie ja mogę być? E, chwila, no w Milionowicach gdzieś, ale gdzie? E, jestem... Jestem w Milionowicach. Napiszę mu, że jestem w Milionowicach, ale nie powiem gdzie. Nie powiem gdzie. O, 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 o. To będzie dobre, słuchajcie, to będzie dobre. A gdzie dokładnie? E, teraz e, przy więzieniu. O, o. E, powiem mu, że jestem przy więzieniu, a tak naprawdę najwyżej będę gdzieś indziej. Ej, ja nie wierzę, słuchajcie, on tam idzie. Mam przy sobie mleko w razie co, więc będę mógł się, słuchajcie, śmiało pojawić, ale... O kurde, on będzie tam za pięć sekund. Przecież on za pięć sekund to przemierzy dziesięć kratek co najwyżej. Co za leszcz i kłamca. Ej, ale serio, on naprawdę chce się iść ze mną teraz klepać? Czy on zaczyna teraz wojnę, czy mi się tylko wydaje? Nie no, słuchajcie, chyba nie zaczynałby wojny, kiedy jesteśmy sami na serwerze. No przecież to się nie trzyma w ogóle kupy. Nie, ja nie wiem, słuchajcie, czego on chce. Naprawdę nie wiem, czego on chce, ale idę za nim, słuchajcie, idę ewidentnie za nim. Zobaczymy, czy, czy jakby serio on myśli, że to jest moja tajna baza? Jeśli tak, no to trzeba wymyślić, słuchajcie, jakieś argumenty, żeby powiedzieć, że ja o tym nic nie...
Co to jest?
O kurde, on chyba znalazł armatę. On chyba znalazł armatę, fuck! Ej, on serio znalazł armatę! I co on z nią zrobi? Co ty będziesz z nią? No nie ga...
Co to jest? Przecież to, co to? Do czego to służy?
Nie gadaj, że będziesz to psuł, byku! Co? On chyba, słuchajcie, chce to zepsuć.
Do czego to służy?
Ej, on nie wie, że to jest armata. Słuchajcie, niech on najlepiej nie wie. Niech to zostanie, słuchajcie, w jego niewiedzy. Niech on to najlepiej, słuchajcie, zostanie. Spada, stawi, spadaj stąd.
Wow! Co to mnie rzuciło?
Nie wiem, co cię zrzuciło, byku. Nie, oj!
Wow!
<laughs> Teraz sam się zrzucił. Ej, sztos, dobra, niech on, słuchajcie, tam, niech on, słuchajcie, stąd spada. Zostaw tą armatę! Zostaw tą armatę w świętym spokoju.
Jak tu wejść do góry?
Zostaw tą armatę, jazda mi stąd.
Wow!
Ty nie, naprawdę, niech on to zostawi. To jest nasza jedyna obrona w Milionowicach. Ja wiem, że armaty, słuchajcie, miały być zabronione na wojnie, ale my nie mówimy, że ją wykorzystamy. My mówimy, że na wszelki wypadek, słuchajcie, ją użyjemy, jeśli Bobo złamałby regulamin naszej wojny, którego jeszcze tak naprawdę nie ma. Ale niech on to zostawi. Zostaw to! Zostaw tą świętą armatę, która nas broni przed Bobo.
A to co tutaj powstaje?
Ty, ja nie wierzę, słuchajcie, co się dzieje, naprawdę, co, co? On naprawdę sobie tutaj po prostu łazi po mili...
Nie.
Nie, to zwykły tunel.
Co? Ej, ja nie wierzę, słuchajcie, on normalnie sobie tutaj włazi bez żadnej niewidki, po prostu na totalnej wywalce. I co, i myśli, że tutaj może być?
Dobra, idę do tego lamusa.
Ty, on chce się klepać normalnie. Dobra, słuchajcie, jem steka, pojawiam mu się normalnie tutaj, mam jeszcze niewidkę, no ale trudno i, i ja sobie z nim to wyjaśnię. Ty, Bobikson, co ty tutaj robisz?
Co ty lubisz?
Co ty tutaj robisz?
Pytanie.
Nie masz wstępu do Milionowic, wypadł stąd, wypadł z Milionowic.
Dobra, słuchaj, pytanie, pytanie do ciebie. Ja chciałem po dobroci.
No, słucham.
Ja nic nie robiłem wam. A chodź za mną.
Pójdę za tobą, ale wypadł z Milionowic. Nie masz wstępu do Milionowic.
Chodź za mną i nic nie mów. Ja po dobroci wszystko robiłem.
Mogę iść za to. Czego ty chcesz, Smark?
Nie przeszkadzałem, nie kradłem. Wszystko było dobrze.
Nie kradłeś? Nie kradłeś? Co?
Nie, odkąd się dogadaliśmy, to nic nie ruszyłem.
Nie wysadzałeś? Tutaj nie wysa... No, no, no jasne, że... Co za kłamca!
Powiedz mi, co to jest?
A to? To jest fabryka wełny.
Tak.
Nie widzisz?
Dobra, to chodź na fabrykę wełny w taką razie.
Jasne, nie ma problemu, to jest fabryka wełny i jest normalnie tik ustawiony, nie widzisz? Co ty robisz?
Wow!
Ty sobie chyba ja...
Nie chciałem!
I ty mówisz, że nic nie robisz? Ty mówisz, że właśnie nic...
Ale ja nie chciałem!
No i co mnie obchodzi, że ty nie chciałeś? Rozwaliłeś nam to! Rozwaliłeś moją fabrykę wełny!
Ale nie, to ziemia się rozwaliła!
I tak mówisz, że... I to co? Ty wchodzisz do Milionowic, żeby je rozwalić całe?
Ale ja nie chciałem!
Kpisz sobie, człowieku, czego ty ode mnie chcesz?
Nie.
No...
Dobra, słuchaj, przepraszam za to, nie wiem jak to odbudować. Przepraszam bardzo, ale nie o to mi w ogóle chodzi.
Wy No to czego ty chcesz, Smark, no? Słucham cię.
Tylko to jakoś cyka strasznie.
No i tak musi zostać, bo to produkuje wełny, tylko zepsułeś, już nie będzie produkowało wełny.
No mi się nie wydaje, że to do wełny, bo coś tak zwrócone w tą stronę.
To herbata. No tak, bo ty masz owce w Bobowicach, dlatego.
Co ja mam?
Owce masz w Bobowicach, dlatego to jest tak zwrócone.
To chodź i pokaż mi te owce.
No już ich nie ma, bo je zabraliśmy po prostu. Ale były.
Ty to jakiś pijany jesteś. A takie pytanie, co to w ogóle jest to wszystko tutaj?
No... No creeper wybuchł, czemu ty wszędzie się doszukujesz spisku? Nie mógł sobie creeper wybuchnąć?
To niezły klipcio.
No więcej niż jeden creeper, no. Czemu ty się wszędzie doszukujesz spisku?
Jak tu, nawet jak mój stary wybuchnie, to nie jest, to jest mniejszy.
To ty wchodzisz do Milionowicy psów. Dobra, twój stary, tyle ci powiem. Jazda, czego ty chcesz?
Dobra, ale nie o to mi chodzi.
Nie mam czasu, ja się zbroję, żeby cię rozwalić, smarkacz.
Nie, chodź za mną.
No to czego ty chcesz, no, lamusie?
Słuchaj, pokaż mi swoją tajną bazę koło mulu.
Nie mam swojej tajnej bazy koło muru.
Pokaż swoją tajną bazę.
Nie mam jej.
Dobra, to my będziemy tam iść, a ty powiedz, czy tędy, dobra?
Ale jak... Czekaj, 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 czekaj.
Dobrze idę?
Ale jeszcze raz, jaka...
Tak, Bobo, dobrze idziesz.
Ale jaka tajna baza? Opowiedz mi.
A teraz dobrze idę?
Ale...
Tak, Bobuś, dobrze idziesz.
Ale musisz mi powiedzieć, o jaką tajną bazę chodzi. Nie, bo ja ci pomogę, naprawdę, serio.
No to słuchaj.
Me, mówię ci mega poważnie. Powiem ci, tylko musisz powiedzieć, o co chodzi, bo ja nie wiem... Ja ma, ma, mam tajną bazę tam, sto kratek stąd.
Mhm, na pewno, ślata tata. Y, powiedz mi, czy znasz coś koło mulu?
Ty, ale nie drzyj się na mnie, co? Nie drzyj się na mnie, dobrze?
Czy znasz koło mulu coś?
No tak, no kaktusy, magmę masz i tak dalej, no.
Dobra, to idź do swojej tajnej bazy pod mulem.
Ale nie mam tajnej bazy, po- znaczy mam w Milionowicach.
Tak, to chodź tam pokazać pod mulem w Milionowicach tajną bazę.
Jasne, nie ma żadnego problemu, oczywiście, że mogę ci ją pokazać, stary, nie ma żadnego problemu.
I to będzie ta tajna baza jaka?
Ale czekaj, bo tu, ale to nie jest w Bobowicach, nie mam tutaj tajnej bazy. No to o co chodzi?
Słuchaj, mam informatora.
O, co, co ty głupka ze mnie robisz? Ty ma...
Mam informatora. I się dowiedziałem o...
Jakiego informatora?
Nie powiem ci, chodź.
Kto? Kto jest sprzedawczykiem? Kto ma w papę dostać?
Nie powiem ci, ale ktoś od was.
No? Kto jest konfidentem walonym? No to kto? Masz mi powiedzieć kto?
Nie powiem.
Ja na pewno nie i Macioch też na pewno nie. No.
No to nieważne. I chodź za mną.
No idę za tobą, Smark. Czego ty ode mnie oczekujesz?
I powiedz mi, wszędzie są bolówki, a tutaj przypadkiem bolówek nie ma.
Nie mam czasu. Wszędzie. No bo lamus, czy, czy ty wrabiasz mnie w jakiegoś fejka? Czy ty wybudowałeś sobie tutaj tajną bazę tylko po to, żeby mnie wrobić, stary, naprawdę?
Nie, ale słuchaj, chyba... No po, pomyślmy tak racjonalnie, wszędzie są, tutaj nie ma. Dobra, tak się stało, idźmy dalej.
Ale tutaj też nie ma borówek. No to co, tutaj jest tajna baza pod tym?
Jest tu coś?
No jest tu coś. No patrz, jakieś jezioro.
Co tu jest?
No i co? I to, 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 to jest jakaś tajna baza twoim zdaniem?
To jest też twoja tajna baza?
Nie wiem, co to jest, ale czego ty ode mnie oczekujesz, smarkacz? No masz mi powiedzieć.
Poczekaj, bo muszę wyjść.
No to czego ty ode mnie oczekujesz, ziom, no? Bo ja nie rozumiem.
Oczekuję od ciebie, za chwilę coś ci pokażę.
Trzeba naprawdę głupa udawać, słuchajcie. No co mi pokażesz? Tutaj nie ma borówek, no.
Dobra, słuchaj, tutaj przypadkiem jakoś nie wiem, ale idź tędy, idź tą drugą drogą, idź.
No idę tędy. No dobra, no, no idę, no i co dalej? No i tutaj się kończą borówki, no.
No i idź i dojdź do, do twojego przycisku.
No i to jest, ała, to jest magma! No to jest magma, no gdzie mam iść? Ziom, nie mam pojęcia.
No chodź tutaj, tutaj jest droga, przecież ją sam zbudowałeś.
Gdzie jest droga?
No patrz, to tutaj, widzisz droga, idziemy, patrz, tutaj przypadkiem też jest droga, zupełny przypadek.
No i tu się kończy. Jest droga, bo jesteś imbecyl i ją postawiłeś.
Ja, co, co?
Bo ją postawiłeś, dlatego tu jest ta droga.
Mam strzelić tym w ciebie?
Pal gumę, o co tobie chodzi, człowieku?
Ja ci dam palgumę, chodź za mną.
No o co chodzi? No nie skończyłeś drogi jakiejś.
Co to jest?
No, no nie wiem, no to jest pod twoim murem, nie pod moim. No patrz, wchodzisz sobie tutaj i to jest normalnie pod twoim murem, ziom.
Ty, balanie, zostaw mi te rzeczy, on, what?
No i co? No ty robisz sobie...
Ja ci dam, wracaj tu i to zamuluj, jazda.
Robi, robisz, sobie, robisz sobie mechanizmy i, i udajesz głupa.
Jazda, zamuluj to.
No zamurowałem już, no.
Zamuluj to.
No jest zamurowane.
Dobra, i chodź, coś ci pokażę.
No co mi pokażesz, no?
Lubisz cegłę? Powiedz mi, czy lubisz cegłę?
Nie, nie lubię cegły i nigdy nie budowałem niczego z cegły. No przecież sam dobrze wiesz, co jest w lodowcu?
Nie lubisz.
Lód i śmie i świerk.
A co jest w więzieniu?
Obsydian.
Cegła.
Nie ma tam cegły.
Jest.
Nie, nie ma tam cegły.
Za chwilę pójdziemy i zobaczysz, że jest tam cegła.
Nie ma tam cegły, tam jest obsydian.
Dobra.
No. I co ty mi pokazujesz swoją nieudaną tajną bazę? No powiem ci, że frajersko wygląda, no.
Nie, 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 mój drogi.
Nie wiem, jak ty ją budowałeś, ale napra- <laughs> naprawdę wygląda jak gówno, stary.
Nie, nie, nie.
No patrz, no ty nawet nie umiałeś postawić symetrycznie enchantingu, stary? No co jest grane? Przecież Bobowice zbudowałeś w taki sposób, a teraz takie coś? Ziom, co jest?
Powiedz mi, powiedz mój drogi, czy ja kiedykolwiek użyłem cegły w Bobowicach?
A nie wiem, skąd mam wiedzieć? Nie, ja, stary, w Bobowicach byłem dwa razy w życiu byłem.
Obiecujesz?
Dwa razy, no mówię ci serio, fest.
I mówisz serio, obiecujesz, że to nie jest twoje, a jak to będzie twoje i kłamiesz, to wtedy poddajecie się.
Ale, a dobra, a mam, mam pytanie, mam pytanie.
No.
Dlaczego to miałoby być moje, a nie na przykład Maciocha, Elvisa, Agentixa, twoje, Dresika?
Bo mam informatora i powiedział, że to twoje.
Ale twoim informatorem jest pewnie Dresik, z którym nie gadałem dwa tygodnie.
Dobra, powiedz mi.
I zmieniasz temat, bo to jest twój informator.
Słuchaj, ty też zmieniłeś temat. Powiedz mi, czy przysięgasz, że to nie jest twoja baza?
Ale słuchaj, ja nie muszę ci niczego obiecywać.
Powiedz mi, przysięgasz?
Ja nie będę chodził jak w zegarku i nie będę ci niczego obiecywał. No, mogę ci obiecać jedno. Nie powiem ci prawdy.
No.
Nie powiem ci prawdy.
O ty lamusie, ja ci dam, nie powiem. Masz, masz mieć.
Bo ja wiem, czyja to jest baza, a wiem, czyja to jest baza.
Będzie walka.
Wiem, czyja to jest baza.
Masz.
Mogę ci powiedzieć, czyja to jest baza. Nie jest moja, ale mogę ci powiedzieć, czyja ona jest.
Kogo?
Ale mogę ci serio powiedzieć. Ale nie, bo ty powiesz, że kłamiesz.
Wysadzę tej osobie wszystko.
Powie, ale powiesz, że okłamuję cię.
Powiedz pewnie, że dresik, tak?
No bo widziałem na niewidzialności, jak Dresik to budował.
No, na czym ty widziałeś? Gdzie ty byłeś?
No podglo... Okej, przyznaję się, byłem na niewidzialności, widziałem, jak to budował Dresik.
A ile razy tutaj byłeś na tej niewidzialności?
Tutaj byłem dwa razy i Dresik to budował, na moich oczach to budował.
A dobra, a w Bobowicach ile razy byłeś?
No stary, no z cztery.
A wcześniej powiedziałeś, że byłeś dwa razy. Oj, Abelka, gubisz się w tych wezwaniach, zeznaniach.
No bo byłem dwa, ale byłem dwa razy na twoich... Na, <laughs> na twoich oczach byłem dwa razy. Na twoich oczach i dwa razy byłem na niewidzialności.
Mhm, na pewno sratatata.
Ale no, ej, ale patrz, to się zgadza. Dwa razy na niewidzialności tutaj i dwa razy na twoich oczach, kiedy mnie przyłapałeś.
Dobra, czyli nie wiesz, co to tutaj to wszystko jest.
Mówię ci, że Dresik to budował. Albo, albo, albo Dresik to znalazł i coś tutaj robił. Bo z mojej perspektywy Dresik stawiał enchanting, więc on mógł to przygarnąć.
Dobra, to skoro to nie jest twoje, to ja tutaj to wszystko wysadzę.
Nie no, jasne, stary, ale ty chcesz to robić Dresikowi? Naprawdę chcesz mu to wszystko zepsuć?
No tak, ja to zrobię.
Na pewno, ale stary, jesteś pewien, że chcesz to wszystko...
Tak, zostaw.
No dobra, no to ja ci pomogę, co ziom? Mo mo pomogę ci tutaj, stary, patrz, o, zrobimy.
Dobra. Ale T N T stawiaj.
No a to da, musisz mi dać T N T, stary, to ja to postawię, nie?
To poczekaj, tutaj postawię troszkę.
Aha, aha, aha. Mhm, mhm. O kurde, jestem przypał, jest przypał fest. E, tak, stary, no stawiaj, stawiaj, wysadzamy to, bo to przecież tak nie może być.
No.
Nie może być tak, że stary ktoś tutaj normalnie przecież...
Zobacz, ile tego T N T tutaj postawiłem.
No, nie ma takiej opcji, że ktoś w ogóle tutaj będzie budował taką bazę, stary, nie? Przecież to jest, przecież to jest niezgodne, stary, chyba z naszym regulaminem, no nie?
No. Tak.
Tak mi się wydaje, no bo masakra, ziom, no przecież, przecież ja, ja bym cię w życiu nie oszukał, no nie? Przecież ty wiesz.
Ty wcale nie no. Jak Abelka, ty.
Nie, nie, no nigdy by... Nie, Nigdy bym cię nie oszukał. No stary, patrz, nie no naprawdę, teraz to wydaje mi się... Ty, ale wiesz co, ja sprawdzę, czy tam w środku nie ma przypadkiem za mało T N T, co? Co ty na to?
Dobra, sprawdź i tam postaw więcej.
Dobra, to stawiam, stawiam, no kurde, ale...
Wystarczy?
No tak się zastanawiam, a może za mało, wiesz co?
To ja pójdę po, do Bobowic po więcej T N T, a ty postaw więcej, ile masz.
Nie, wydaje... Wy, wyda... Wiesz co, wydaje mi się, że już chyba styknie, tylko patrz, wiesz co ja bym zrobił? Patrz, chodź Bobo, ho!
Poczekaj sekundkę.
O kurda! <laughs> Słuchajcie, mamy trochę przypał i to nie mały! Jak ja mam, słuchajcie, to za... O, wiem! Słuchajcie, zabiorę to T N T, powiem, że zamurowałem, a T N T zostawiłem w środku. Patrzcie, co zrobimy, patrzcie, co zrobimy. Tylko żebyśmy, słuchajcie, zdążyli. Tutaj normalnie, słuchajcie, wszystko to zamurowywuję. Tutaj to wszystko oczywiście rozwalam, słuchajcie. Okej, jak on tutaj przyjdzie, to powiem, że zostawiłem tutaj T N T. Mam nadzieję, że, słuchajcie, on w to uwierzy. A tak naprawdę T N T będzie, słuchajcie, tylko z zewnątrz, z wierzchu. O kurde, słuchajcie, to jest naprawdę mega przypał. To jest naprawdę, słuchajcie, mega przypał. Fuck, nie widzę go, słuchajcie, nie widzę go, dobra, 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 dobra. I słuchajcie, tutaj gdzieś już mogę ponastawiać T N T i po powiem, że jest git. Wydaje mi się, że słuchajcie, że teraz jak najbardziej mój tunel będzie bezpieczny, ale słuchajcie, nie mam stuprocentowej pewności. Naprawdę nie mam stuprocentowej pewności, ale serio, ten cobblestone naprawdę, słuchajcie, może tutaj to nieźle, nieźle przytrzymać. Powiem mu, że dołożyłem wręcz od siebie, a słuchajcie...
Dobra, Belka, gdzie jesteś?
Jestem w środku, patrz jak stary to zabudowałem T N T.
Już schodzę.
Jest go, stary, tak dużo, żebyś nie uwierzył. Widzisz to? Mega dużo.
Dużo jest?
No stary, zużyłem całe T N T.
Wysadzamy to wszystko, bo przyniosłem dodatkowe osiem staków.
Nie, wyda- ale po co? To rozwalisz całe Bobowice, stary, sobie. No przecież to nie?
W sumie to masz rację, chodź, zniszczmy ten T N T.
Ale pa, ale myślę, myślę, że to możemy wysadzić, wiesz, żeby, żeby ten ktoś...
Poczekaj, nie, zniszczmy to.
<coughs> Żeby nie!
I też wezmę troszkę więcej stamtąd.
To ja, stary, to wysadzam. Jazda! Bo trzeba, trze-, trzeba go nauczyć!
Co ty robisz? O nie!
Trzeba go, trzeba go nauczyć, żeby nie robił takich rzeczy. No, widzisz, stary, i on się...
Stale pół serduszka mi zostało.
No i on się teraz nauczy. Mówię ci, on się teraz nauczy, na pewno, na pewno, widzisz? Nic tutaj nie było po prostu. No co, no rozwalone.
No, w sumie ma miałeś rację. Dobra, chodź do góry.
Nic, no. Nauczy się, bo, bo nie można robić tajnych baz, prawda? Bo, bo nie można, nie można.
Tak. Chodź do góry.
Już idę, już idę, za, za, za sekundę będę. Słuchajcie, cały mechanizm mi się rozwalił, ale on tego nie odkrył. Patrzcie, moje przejście przeżyło. Totalnie, słuchajcie, idealnie, idealnie. Słuchajcie, tylko szybko to zamuruję, żeby on tutaj nic nie podejrzewał, żeby, słuchajcie, nie widział redstone'a. Ale naprawdę to było bliskie, słuchajcie. Gdyby nie to, że on poszedł po to T N T, słuchajcie, to naprawdę mógłby odkryć absolutnie wszystko. A tak, słuchajcie, po pierwsze, rozwalona cała tajna baza, ale on serio myśli, że to nie ja. Ja mu wcisnąłem, że to jest jakiś stresik w ogóle, że byłem w Bobowicach cztery razy. I ja się kręcę, jaki Bobo jest naiwny, ale słuchajcie, mój tunel przeżył, więc to są podstawy do tego, aby, słuchajcie, albo tą bazę odbudować, albo zrobić ją w innym miejscu. Ja naprawdę, słuchajcie, jestem mega zaskoczony, ale jakby pozytywnie. Myślałem, że to naprawdę gorzej się skończy. Ty, Smark, gdzie ty jesteś? O, Smarka nie ma. Ty, Smark. Smark! Ej, nie ma go, słuchajcie, chyba. Chyba go nie ma. Tak mi się wydaje. Dobra, wychodzę tędy. Oczy... O, on gdzieś tu... Ty, Smark, co jest grane?
Co, co i...
I, czy ja źle słyszałem? Powiedziałeś smalk?
No powiedziałem smark, no bo jest, jednak wojna będzie, nie?
Seplosis?
Ale za co mam przepraszać?
Seplosis?
A ty lamus na mnie mówisz. Ej, dobra, na mnie już czas, słuchaj, ja muszę uciekać.
Seplosis?
No on sobie chyba teraz kpi. No to są, słuchajcie, jakieś jaja, ja się teraz zrespiłem w ogóle. Co ty robisz, cwaniaku? Ej, no to są jakieś jaja, słuchajcie, on mnie normalnie zamordował, no wytyfy. Za smalka. Ej, słuchajcie, on mnie normalnie torturuje, no przecież to są jakieś jaja. A tutaj co się buduje? Co to jest w ogóle za miejsce? Nie mam pojęcia, ale słuchajcie, wydaje mi się, że naprawdę się to nieźle dla mnie skończyło. Patrzcie, totalnie wysadził moją całą tajną bazę. Wcisnąłem mu, że słuchajcie, to jest albo dresika, albo kogoś innego. I wcisnąłem mu, że trzeba tego kogoś nauczyć i rozwalić mu całą tajną bazę. A tak naprawdę to T N T zabrałem, zamurowałem. Dodatkowo mój tunel przeżył, czyli po pierwsze, dalej mamy, słuchajcie, dźwignię, żeby móc wysadzić całe T N T u Bobiksona, bo budowałem to na kanale Abra Games, czyli T N T pod murem. Dodatkowo mamy, słuchajcie, cały tunel pod Bobo mieszkanie, jakby wiecie, pod cały ten jego dom, pod cały ten jego magazyn, do jego właśnie skrzynek, więc słuchajcie, jest naprawdę grubo. Lamus jesteś i tyle, mu napiszę. Więc moi drodzy, wydaje mi się, że koniec końców, mimo że odkrył moją bazę, wyszedłem i tak na gigantyczny plus, bo mogło się to naprawdę gorzej dla mnie skończyć. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy faktycznie dobrze się stało, czy też nie. Teraz trzeba będzie przemyśleć, jak zrobić, aby tą tajną bazę albo odbudować, albo zbudować ją w innym miejscu i połączyć ją z tunelem. Z kolei was, moi drodzy, zapraszam do subskrybowania kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Dobijamy czterysta tysięcy subów oraz wpadajcie w pierwszą linkę opisu na stronę w w w kropka abra kropka t. Jest to właśnie mój sklep z koszulkami, gdzie możesz zakupić taką kozacką bluzę bez kaptura Abra Team, czy to bluzę z kapturem, czy to koszulkę i to w różnych kolorach, bo może być nie tylko szara bluza, może być niebieska, zielona, czerwona, może być koszulka biała, czarna, także kolorowa. I są też, czy to właśnie Macioch Team, tak jak ten kubeczek, słuchajcie, czy to nowy Abra Team, czy to stary Abra Team, czy to Bobo Team. Wpadajcie oczywiście na kanał Abra Games, do Maciocha na kanały, do Bobo, bo codziennie są filmy i codziennie live'y też u Bobo są, a ja wiecie, ja tam podglądam jego live'iki, żeby wiedzieć, co się dzieje, żeby być, słuchajcie, na bieżąco, no co ja będę tutaj udawał. Trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i pół!